Czasami osoby, które osiągnęły bardzo duży sukces korporacyjny w rozumieniu, mówię teraz sukces korporacyjny w rozumieniu jakiejś pozycji w strukturach zarządzania, nie zawsze wbrew pozorom się odnajdują na rynku przedsiębiorcy, który ma otworzyć działalność i mieć swoją własną firmę. Czasami też widzę niesamowicie przedsiębiorcze osoby, które mają swoje działalności, które je rozwijają, które osiągają zyski, które z kolei wrzucone w środowisko korporacyjne struktur, procesów, nie odnajdują się, tak? Mają takie poczucie, że nie mają wpływu właśnie, tak? Że ta ich przedsiębiorczość, to poczucie skuteczności nie może być realizowane, tak? Bo czekają na przykład pół roku na decyzję z centrali, czy dany proces można usprawnić, czy coś można wdrożyć. Więc wydaje mi się, że patrząc, teraz mówię o tych karierach takich organizacyjnych, bo żeby się odwołać trochę do badań, no to tam mamy pewne korelacje, że są cechy, które pomagają, tak? Ja nie mówię, że one gwarantują, tak? Ale pomagają być w tych strukturach, w rolach menedżerskich i liderskich i przynosi to wyniki, tak?